Kuśmierzak do tej pory znany był mieszkańcom Lubartowa głównie ze wspólnych zdjęć z Paśnikiem. Czy to na koncercie Orkiestry Straży Pożarnej, czy to na otwarciu wystawy, czy na miejskiej wigilii. Obaj panowie byli blisko siebie. Kuśmierzak dwa razy startował w wyborach samorządowych. Ani w dwa tysiące czternastym roku, ani w dwa tysiące osiemnastym nie został jednak wybrany na radnego. Jednak w dwa tysiące osiemnastym roku na burmistrza wybrany zostaje Krzysztof Paśnik, a Kuśmierzak kilka miesięcy po wyborach zostaje zatrudniony na stanowisku, którego do tej pory nie było w urzędzie, czyli na funkcji naczelnika Wydziału Promocji, Kultury, Sportu i Komunikacji Społecznej. Ile zarabia na owym stanowisku? Tego się nie dowiedzieliśmy przez wszystkie lata, bo Kuśmierzak nie umieszcza swojego oświadczenia majątkowego. Kuśmierzak delegowany jest także przez Paśnika do różnego rodzaju komisji. To on jest w komisji, która wskazuje na dyrektora biblioteki Krystynę Jeziorską. To także on zasiada w zespole do spraw budżetu obywatelskiego. Kuśmierzak uważany jest za szarą eminencję ratusza. Na początku tego roku z zasiadania w Radzie rezygnuje Jacek Tchórz. Do Rady nie może wejść naczelnik Kuśmierzak. Dlaczego? Bo zabraniają tego przepisy. Jeżeli Kuśmierzak nie przyjmie mandatu, to wówczas do Rady wchodzi Grażyna Meksuła, która nie wsparłaby resztek Wspólnego Lubartowa popierających Paśnika, a przystąpiłaby do radnego Jacka Tomasiaka. Aby do tego nie dopuścić, Kuśmierzak musi zrezygnować z pracy naczelnika. To też czyni i przyjmuje mandat radnego. Część mieszkańców wierzy, że dla nowego radnego funkcja społeczna jest ważniejsza niż praca w lubartowskim samorządzie. Nie wszyscy jednak wierzą w taki scenariusz, tym bardziej w chwili, kiedy Kuśmierzak wydaje oświadczenie.
Jako radny deklaruję poparcie dla inicjatyw burmistrza Krzysztofa Paśnika, którego działania zmierzają w kierunku rozwoju naszego miasta. Jeśli chodzi o moje przyszłe plany zawodowe, to mam kilka możliwości, łącznie z tą, którą otrzymałem od władz samorządowych. Chodzi o wykorzystanie mojej wiedzy i dotychczasowego doświadczenia w pracy w miejskich jednostkach.
Ogłasza wszem i wobec Kuśmierzak. Wśród mieszkańców od razu pojawia się szereg komentarzy.
Nie znam się zbytnio na polityce, ale czy to nie ten pan startował w wyborach i się nie dostał? Ale że był kolega burmistrza i razem startowali, został szybko naczelnikiem W U M. Teraz co czytam, po odejściu kilku radnych z Rady Miasta, aby ratować tyłek burmistrzowi, rezygnuje z bycia naczelnikiem i wysokiej pensji i zostanie radnym za ułamek pensji naczelnika. Jak czytam kolejne wpisy, mówi się o części etatu, to w MOSiR, to części etatu w L O K czy P G K. Czy mi się tylko wydaje, czy ten pan raczej poszedł do polityki dla siebie, a mieszkańcy byli tylko środkiem do osiągnięcia celu? Bo jakoś odnoszę takie dziwne wrażenie.
Pisze na jednym z portali osoba podpisująca się Moje Miasto Lubartów.
Panie Kuśmierzak, czy będzie pan znów biegał z ciastem na osiedlu przed wyborami, a później udawał, że nie poznajesz ludzi? Taki z ciebie sąsiad? Widać teraz, co pigłowi chodzi, bo raczej nie dobro mieszkańców, tylko własny biznes się liczy. Temu panu to już dziękujemy, nie ma co liczyć na glisy w moim domu. Zresztą sąsiedzi są podobnego zdania.
Komentuje kolejna osoba. Jestem wzruszona, jaki można mieć kręgosłup moralny albo go brak. Tyle samo zrobi jako radny, ile samo zrobił jako promotor, czyli nic.
Przecież to karierowicz, po znajomości stworzyli mu stanowisko, a teraz mu zabrali. Wizerunkowo spalony jako radny już na wstępie. Brawo za strzał w kolano. Teraz już nie będzie zdjęć i wyjazdów za pieniądze podatników. Publikuje swój komentarz X Y Z.
O jakim doświadczeniu Wisyty bredzi? Chyba w wygryzaniu pracowników z doświadczeniem w ramach czynienia dobra dla miasta. Toż to dla niego specjalnie stanowisko naczelnika utworzyło P S L, a tam roboty z promocją nie ma nawet na pół etatu. Co innego pochłania czas, kosztowna propaganda, czterdzieści siedem lat na karku i o jakim doświadczeniu samorządowym mowa. Jak taki specjalista, to trzeba było uczciwie szukać pracy.
To kolejny z dość ostrych komentarzy. Okazuje się, że część komentarzy, jakie publikowali mieszkańcy Lubartowa, została usunięta po interwencji Kuśmierzaka. Jak widać, niektórzy z mieszkańców są bardzo dobrze zorientowani. Pojawia się informacja, że były naczelnik nie zostanie bez pracy i okazuje się, że to prawda. Jako pierwsza redakcja dotarliśmy do informacji o nowym stanowisku dla Kuśmierzaka. Okazuje się, że w miejscu, gdzie został zatrudniony, mimo że jest to jednostka samorządowa, mimo że dla niej środki finansowe zabezpieczają sami radni, a więc też już niebawem Kuśmierzak, to nowy radny może być zatrudniony. Dlaczego? Bo przepisy zabraniają radnemu zajmować funkcji kierowniczych. Dlatego Kuśmierzak nie będzie już kierownikiem czy naczelnikiem, ale specjalistą do spraw organizacji imprez.
Chciałabym panią dyrektor zapytać, czy pan Kuśmierzak, czy prawdą jest, że pan Kuśmierzak pracuje w MOSiR-ze?
E, tak.
A w, na jakim stanowisku, czym się zarabia, za, zajmuje?
Potwierdzam. E, Pan Artur e, jest e, specjalistą e, do spraw organizacji imprez.
Rozumiem, czyli co dokładnie wchodzi w zakres jego obowiązków? Jakie, z, co, czym się za dokładnie?
No, jak Państwo doskonale wiecie, MOSiR organizuje dużo imprez. Myślę, że Państwo śledzicie naszą stronę i, i wiecie, że e, przy takich imprezach jest co robić. Stąd e, pan Artur e, złożył swoją ofertę na takie stanowisko. No i powiem tak, z otwartymi ramionami go przyjęłam. Od, y, mhm.
Rozumiem, czyli czy to z pani strony może miał taką propozycję, żeby na, na takie stanowisko startował, czy, czy jednak sam pan Artur był zainteresowany?
Y, Myślę, że to nawet tak wyszło troszeczkę z dwóch stron. Ja od jakiegoś czasu już po-, poszukiwałam i naprawdę prosiłam <laughs> pana burmistrza o, o osobę, która, która by mi, mi tutaj pomogła i nas wsparła przy organizacji imprez. No i tak się złożyło, że pan Artur został, to znaczy zgłosił swoją ofertę, porozmawialiśmy, no i, i, i został przyjęty. Ja z panem Arturem no, od, od czterech lat w zasadzie współpracujemy i można powiedzieć, mamy takie wspólne flow i, i podobne spojrzenie na, im, na imprezy, no stąd mm,
Roz...
Dla mnie była to naprawdę najlepsza rzecz, która się mi przytraf-, przytrafiła.
A od kiedy pan Artur pracuje w MOSiR-ze?
Od poniedziałku, od trzynastego, tak, tak, od, o, od poniedziałku trzynastego.
Rozumiem. I na jaki, na jaki czas będzie na tym stanowisku?
Wie pani co, no to, no to jest na czas nieokreślony, ponieważ został po prostu przeniesiony, tak, z, z Urzędu Miasta.
Rozumiem. E, ale ma określone godziny pracy, to znaczy na pełny etat, czy w innym zakresie?
Jest to pełen etat, tak, tyle że my w MOSiR-ze generalnie mamy równoważny czas pracy, tak, no bo z racji, z racji takiego stanowiska, wiadomo, imprezy są w soboty, w niedzielę przede wszystkim, stąd, stąd tutaj pracownicy biu-, biu-, w biurze mają, mają czas równoważny.
Rozumiem.
Rozumiem, że wie Pani, o co chodzi.
Tak, ro- rozumiem. A teraz nad jaką imprezą pan Artur pracuje?
Mhm. Wie Pani co, właśnie e, zapraszamy serdecznie e, Państwa na e, bieg Tropem Wilczym piątego marca. No i właśnie e, jesteśmy tutaj, e, wszystkie siły wrzuciliśmy na organizację biegu. No oprócz tego no jest to taki okres do pisania wszelkich wniosków, więc pan Artur również zajmuje się e, pozyskiwaniem funduszy e, zewnętrznych, no nie tylko na imprezy, no ale na, też na całą działalność MOSiR-u.
Zgodnie z życzeniem pani dyrektor prześledziliśmy stronę MOSiR-u. W zakładce wydarzenia i imprezy MOSiR informuje nas, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbyły się organizowane przez tą jednostkę, uwaga, trzy imprezy. Symbor utrzymuje jednak, że imprez jest więcej.
Jak dużo jest tych imprez, tak jeśli mogłaby pani podać w liczbach? Czy jest to tak, że chociażby jedna impreza miesięcznie jest?
Na pewno, tak, nawet, nawet i więcej. Więc to tak na, na dzień dzisiejszy to pan Artur tutaj skupia się na pozyskiwaniu środków. Tak jak mówiłam wcześniej, no jest to taki okres, gdzie można składać różne wnioski na różne dofinansowania. I tak naprawdę to tutaj w tej chwili jest największy nacisk, żeby pozyskać jak, jak najwięcej dodatkowych środków na finansowanie. Tak, jeśli chodzi o ilość imprez, myślę, że to nawet jest więcej niż, niż jedna. Tak jak wcześniej wspominałam, na początku marca mamy bieg Tropem Wilczym, również czwarty, piąty. Mamy też duży turniej Lubartów Cup, to jest turniej piłki kobiecej. Też serdecznie Państwa na niego za-, zapraszamy. Później mamy turnieje naszych grup młodzieżowych, więc no, jest, jest tego dużo.
No i myślę, że tutaj taka osoba jak pan Artur na pewno się sprawdzi.
Dyrektor Symbor zdradza także, że nowy pracownik został przyjęty z otwartymi rękami, a na nowe stanowisko nie było konkursu, bo tak się złożyło, że został przyjęty akurat pan Artur. Jednak słowo przyjęty jest nieco przesadzone, ponieważ okazuje się, że Kuśmierzak z ratusza do MOSiR-u został przeniesiony. Okazuje się, że na nowym stanowisku nowy radny jest zatrudniony na pełnym etacie, ale ma czas równoważny. Zapewne z owego systemu skorzystał nowy radny dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie zamiast zajmować się organizacją nadchodzącego biegu Tropem Wilczym, bo po to został zatrudniony, strzelał sobie fotki na konkursie recytatorskim pod hasłem Bonton dobre maniery. Dyrektor MOSiR zdradziła także, że były naczelnik został do MOSiR przeniesiony. Przypomnijmy, że nowa kadra, jaką zatrudnił zaraz po wyborach Paśnik w ratuszu, a powiązana z P S L-em, także nie startowała w konkursach, a została zatrudniona na zasadzie przeniesienia z Urzędu Marszałkowskiego lub innych gmin. Na zasadzie przeniesienia pracę w ratuszu znaleźli.
W lubartowskim Urzędzie Miasta aż zaroiło się od nowych pracowników, głównie osób mocno kojarzonych z P S L. Tu znalazł miejsce między innymi Łukasz Chomicki, który wcześniej pełnił funkcję dyrektora Kancelarii Marszałka Województwa Lubelskiego. Kolejna osoba to Tomasz Szołtek, który został sekretarzem miasta. To były zastępca dyrektora Departamentu Organizacyjno-Prawnego w Urzędzie Marszałkowskim w Lublinie. W wyborach samorządowych w październiku dwa tysiące osiemnastego roku startował do Rady Powiatu w Lublinie z listy P S L w okręgu numer czwartym, obejmującym gminę Niemce i Wólka. Zagłosowało na niego pięćset dwudziestu pięciu wyborców. Nie zdobył mandatu. Kolejna osoba to Magdalena Urbaś, była dyrektor Departamentu Kontroli i Audytu Wewnętrznego w Urzędzie Marszałkowskim. Na zdjęciu obok marszałka Sławomira Sosnowskiego z P S L. W Lubartowie zatrudniona została na funkcji naczelnika w Wydziale Administracyjno-Organizacyjnym. Kolejna osoba zatrudniona w Urzędzie Miasta to Krzysztof Krupa, działacz P S L, który startował na radnego Rady Gminy. Wspomnieliśmy już o sekretarzu, ale w tym samym okresie co Szołtek z Urzędu Marszałkowskiego czmychał Radosław Kiciński. Obaj także widnieją na liście osób finansujących Fundusz Wyborczy P S L. Kiciński, pracując w Urzędzie Marszałkowskim, reprezentował Sławomira Sosnowskiego z P S L i w jego imieniu reprezentował urząd na zewnątrz.
Kicińskiego odnajdziemy także na zdjęciu inaugurującym kampanię P S L w Lublinie. Kiciński stoi na schodach pod zamkiem razem z Kosiniakiem Kamyszem czy innymi prominentnymi działaczami P S L. To, co dzieje się w ratuszu i tuż obok ratusza, nie przeszkadza przyszłemu koledze w Radzie Miasta Kuśmierzaka, a mianowicie Grzegorzowi Gregorowiczowi. Gregorowicz nie skrytykował do tej pory tego, co dzieje się w ratuszu. Zupełnie inaczej odnosił się do zatrudniania osób z tak zwanym kryterium partyjnym czy towarzyskim, zanim razem z Paśnikiem przejęli władzę.
A co się okazuje tak naprawdę? Jaka jest, no niestety, praktyka, choćby w Lubartowie? No, spółki komunalne służą do pakowania swoich kumpli I przyjaciół politycznych, niekoniecznie związanych z kompetencjami wymaganymi do, do właśnie tych funkcji. No weźmy ostatnią informację choćby z dnia dzisiejszego, że pan radny Andrzej właśnie Kardasz został kierownikiem, czy zostanie kierownikiem Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej właśnie w spółce komunalnej i ma się zajmować, proszę Państwa, transportem. No, no ten znany specjalista od frustracji i od honoru zajmuje się, czy będzie się zajmował transportem. Ja nie neguję, że może to będzie robić dobrze, ale proszę Państwa, czy jedynym właśnie kryterium na, na starcie to ma być związek personalny czy polityczny z właścicielem? No moim zdaniem te i poprzednie decyzje personalne, jak choćby Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, gdzie wymieniono cały, całą Radę Nadzorczą i to w, wymieniono w ten sposób, że w tej Radzie nie ma już nikogo z pracowników Urzędu Miasta. No i ja rozumiem, że nadzór właścicielski pełni pan burmistrz, ale rozumiem, że pełni przez swoich reprezentantów i rozumiem, że ma zaufanie do, do aktualnych członków Rady Nadzorczej, ale o ileż ten nadzór byłby łatwiejszy, gdyby w jego imieniu w skład Rady wchodzili pracownicy urzędu, którzy bezpośrednio ten nadzór sprawują i kontrolują. Więc moim zdaniem dzisiaj spółki komunalne w Lubartowie służą jedynie do upychania być może łokciami, być może i kolanem, być może za pomocą próśb, być może za pomocą nacisków, ale te spółki służą po to, żeby lokować tam po prostu stronników politycznych.
Skontaktowaliśmy się z panem Arturem Kuśmierzakiem, chcąc uzyskać jego wypowiedź telefoniczną, jednak pan Artur przekierował naszą korespondencję na drogę mailową, pisemną. Nasze pierwsze pytanie brzmiało następująco. Został pan zatrudniony w MOSiR Lubartów. Czym aktualnie się pan zajmuje?
Dzień dobry. Odpowiadając na Pani pytanie, wykonuję zadania zgodnie z zakresem obowiązków i ciężko pracuję tak jak Pani redaktor i zapewne prezes spółdzielni. Pozdrawiam, Artur Kuśmierzak.
W kolejnym mailu poprosiliśmy o dokładniejsze przedstawienie zakresu obowiązków oraz zapytaliśmy o to, czy pan Artur posiada odpowiednie kompetencje do zajmowania tego stanowiska oraz o to, żeby przedstawił, jakie, jeśli owe posiada. W odpowiedzi uzyskaliśmy. Niestety na to pytanie jednoznacznej, dokładnej odpowiedzi od pana Artura nie otrzymaliśmy. Zacytował jednak artykuł z gazety Lubartowiak, w którym zawarta jest wypowiedź pani Anety Symbor, a jej fragment brzmi następująco. Pan Artur Kuśmierzak kierował Wydziałem Promocji w mieście. Ma ogromne doświadczenie w zakresie organizacji imprez i eventów, a także administracji oraz pozyskiwaniu środków zewnętrznych i pisaniu projektów. Na podstawie powyższych informacji pojawiają się następujące pytania. Skoro od minionego poniedziałku, dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak ową datę przekazała nam pani dyrektor MOSiR, jest pan specjalistą do spraw organizacji imprez sportowych i rekreacyjnych w Lubartowie, Lubartowskim MOSiR-ze, to w jakim charakterze uczestniczył pan dwudziestego pierwszego lutego podczas konkursu recytatorskiego Bon Ton Dobre Maniery? Jeśli ma pan odpowiednie przygotowanie, to dlaczego nie wziął pan udziału w konkursie na to stanowisko, tylko został pan zatrudniony na zasadzie przeniesienia z ratusza? Czy zgodzi się pan z komentarzem, że nowe stanowisko otrzymał pan dzięki temu, że łączy pana z Krzysztofem Paśnikiem związek personalny i polityczny? Na zdjęciach z niemal każdej z imprez organizowanych w Lubartowie stoi pan u boku pana Paśnika. Na te pytania pan Kuśmierzak odpowiada następująco.
Zostałem zaproszony do udziału w charakterze jury konkursu jeszcze w czasie, jak pełniłem funkcję naczelnika Wydziału w Urzędzie Miasta. Chciałem zrealizować stare zobowiązania. W tym czasie wypisałem się z pracy w MOSiR jako wyjście prywatne. Zostałem przeniesiony na podstawie artykułu dwudziestego drugiego ustawy o pracownikach samorządowych. Związek łączy mnie wyłącznie z żoną i z nikim więcej.
Jakże raziło kilka lat temu lokowanie stronników politycznych po spółkach komunalnych Grzegorza Gregorowicza. Minęło kilka lat, Gregorowicz to żelazne zaplecze Paśnika, czyli działacza P S L, a ten ostatni, mówiąc językiem Gregorowicza, upchał po urzędach, spółkach, a teraz nawet w Mosirze szereg osób i każdy z nas może sobie odpowiedzieć, czy można się zgodzić z wypowiedzią sprzed lat, że także w tych przypadkach jedynym kryterium jest związek personalny czy polityczny, już nie z Bodziackim, a z Paśnikiem. Dla kanału S Bartosz Giza.